26 lipca na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych miało miejsce zorganizowane przez środowisko Trading Jam spotkanie na temat czy spekulacja to kradzież, które było w sensie merytorycznym kontynuacją wcześniejszego mojego spotkania na ten temat w siedzibie Trading Jam. Link do relacji ze spotkania znajduje się w opisie filmu. Znam argumentację osób promujących spekulację jako sposób zarabiania pieniędzy, a zatem i zdobywania potrzebnych dóbr, i twierdzę, że opiera się ona na fałszywym opisie rzeczywistości. Dlatego na spotkanie przygotowałem kilkunastominutowe wyjaśnienie, czym jest spekulacja i dlaczego jest ona formą kradzieży, nie w sferze subiektywnych interpretacji tego funkcjonującego również w języku potocznym pojęcia, lecz w sferze działań ściśle ekonomicznych. I wymogłem na organizatorach spotkania, mimo przedstawionej mi innej formuły, możliwość zaprezentowania tego wyjaśnienia na początku. Niestety, mimo przedstawionego wyjaśnienia precyzującego temat spotkania, nie doszło do dyskusji na temat spekulacji jako działania ekonomicznego. Natomiast zarówno uczestnicy spotkania, jak i część publiczności przedstawili swoje interpretacje obiegowego pojęcia spekulacja, a to jako kalkulowanie zysków i strat, a to jako przewidywanie rozwoju wydarzeń, wprowadzając kompletny chaos pojęciowy uniemożliwiający rzetelną analizę zjawiska. Nie będę wnikać w to, czy wprowadzenie owego chaosu pojęciowego było zamierzone. Moim celem jest wyjaśnienie istoty kradzieży i spekulacji jako jednej z jej zalegalizowanych i społecznie tolerowanych metod, ponieważ zrozumienie tego zjawiska jest warunkiem zrozumienia współczesnej antykultury. Nie będę jednak, wbrew zapowiedziom, odczytywał całego uzasadnienia przedstawionego na początku omawianego spotkania, bo można go wysłuchać z dostępnego zapisu, ale skoncentruję się na tych elementach, które są notorycznie pomijane. Powtórzę tylko konieczne zastrzeżenie, że moje uwagi na temat spekulacji dotyczą rynkowych relacji ekonomicznych między osobami niespokrewnionymi, dążącymi do zdobycia dóbr umożliwiających zaspokajanie ich potrzeb. Natomiast nie dotyczą takich zjawisk jak darowizny, spadki, działalność charytatywna, wolontariat, hazard itd.
Każdy człowiek potrzebuje do zaspokajania swoich potrzeb różnych dóbr materialnych i niematerialnych, do których należą również usługi, i podejmuje różne działania w celu zdobycia tych dóbr. Takie działania nakierowane na zdobycie dóbr opisuje ekonomia. Dobra nie produkują się same. Ich produkcja wymaga od producentów poświęcenia czasu, kwalifikacji i wysiłku, a więc poniesienia jakichś kosztów. Koszty te rekompensuje korzyść, jaką daje konsumpcja wyprodukowanych dóbr i zaspokojenie potrzeb. Jeśli ktoś wyprodukował jakieś dobro, poniósł koszty produkcji, ale nie skonsumował tego dobra i nie odniósł z tego rekompensującej te koszty korzyści, to znaczy, że poniósł stratę. Dlatego nikt, kto wyprodukował własnym kosztem jakiekolwiek dobro, nie zechce go dobrowolnie oddać nikomu innemu, bo poniósłby stratę. Jednak każdy chętnie odda komuś innemu wyprodukowane własnym kosztem dobro, jeśli otrzyma od niego w zamian jakieś inne dobro, które jest mu potrzebne i którego konsumpcja da mu korzyść rekompensującą koszt wyprodukowania dobra oddanego. Jeśli różni ludzie wyspecjalizują się w produkcji jakiegoś dobra, to mogą produkować je mniejszym kosztem i lepszej jakości. Jeśli każdy wyprodukuje jakieś dobro w ilości przekraczającej jego własną konsumpcję, to mogą oni wymieniać się tymi dobrami. Dzięki temu każdy, produkując jedno dobro, może zaspokajać różne własne potrzeby. Miejscem, w którym odbywa się wymiana dóbr, jest rynek. Istnieją dwa warunki dobrowolności wymiany. Jeden to opłacalność wymiany. Każdy zgodzi się na wymianę, jeśli korzyść z dobra otrzymanego jest równa lub większa od kosztów, jakie musiałby ponieść dla samodzielnej produkcji dobra otrzymanego, albo od kosztów, jakie poniósł na wyprodukowanie dobra oddawanego. Istnieje jednak drugi warunek, który jest często pomijany. Warunek użyteczności.
Każdy odda dobrowolnie drugiej stronie wymiany wyprodukowane przez siebie dobro tylko wtedy, jeśli otrzymane od niej dobro będzie dla niego użyteczne, to znaczy będzie zaspokajać jakąś jego potrzebę. I odwrotnie, jeśli ktoś chce otrzymać dobro użyteczne dla niego, to może je otrzymać tylko wtedy, gdy odda dobro użyteczne dla drugiej strony wymiany. Warunkiem dobrowolnej wymiany dóbr jest więc to, że wymieniane dobra muszą być użyteczne dla drugiej strony wymiany, bo za dobro niepotrzebne nikt nie będzie chciał się wymienić i nie ma znaczenia, ile ktoś włożył pracy w wyprodukowanie oddawanego dobra, a tylko to, czy to oddawane dobro jest użyteczne dla drugiej strony wymiany. Nawet jeśli ktoś zdobył wysokie kwalifikacje, zainwestował ogromne środki i wyprodukował jakieś dobro kosztem ogromnego wysiłku, ale to dobro nie jest dla nikogo użyteczne, to nie może liczyć na to, że ktokolwiek odda mu w zamian inne, wyprodukowane własnym kosztem dobro. To jest cały sens pojęć dobro społecznie użyteczne i praca społecznie użyteczna, bo oznaczają one nie jakiekolwiek dobro i jakąkolwiek pracę, lecz pracę tworzącą dobro użyteczne nie dla producenta, lecz dla drugiej strony wymiany. Tą drugą stroną wymiany są na współczesnym rynku anonimowi konsumenci tworzący tak zwane społeczeństwo. Każdy, kto podejmuje produkcję dóbr na wymianę, podejmuje ryzyko, że wyprodukuje dobro nikomu niepotrzebne i ponosząc koszty na jego produkcję poniesie stratę, gdyż nikt nie będzie chciał wymienić się z nim na potrzebne mu dobra. Ponieważ dobra nie produkują się same, istnieją tylko trzy możliwości ich zdobycia. Pierwsze, można samodzielnie wyprodukować dobro potrzebne nam samym. Drugie, można otrzymać potrzebne nam dobro w drodze wymiany, jeśli wyprodukujemy samodzielnie dobro potrzebne drugiej stronie wymiany. I wreszcie trzecie, potrzebne nam dobro można różnymi sposobami ukraść.
Kradzież ma swoją definicję w prawie karnym, ale nie wyjaśnia ona jej istoty w znaczeniu ekonomicznym. To wyjaśnienie jest następujące. Jeśli ktokolwiek zdobywa w ramach działalności ekonomicznej mającej na celu zdobycie dóbr jakiekolwiek dobro, które może używać odnosząc korzyść, które zawsze ma swojego producenta, a ten producent, nawet jeśli jest anonimowy, poniósł koszty tej produkcji, to takie zdobycie jest zawsze częścią wymiany, w której producent tego dobra oddał je temu, kto je zdobył, a różnica między wymianą obustronnie korzystną a kradzieżą jest taka, że w pierwszym przypadku producent dobra otrzymuje w zamian jakieś dobro ekwiwalentne, rekompensujące poniesione koszty, natomiast przy kradzieży nie otrzymuje w zamian nic, albo otrzymuje coś, co poniesione koszty rekompensuje tylko częściowo. Jednak nawet jeśli producent otrzymuje coś, co tylko częściowo rekompensuje poniesione koszty, to za tę niezrekompensowaną część nie otrzymuje nic. Dlatego istotowa definicja kradzieży mówi, że jest to wymiana coś za nic. Możliwa jest taka wymiana i zdarza się ona bardzo często, w której obydwie strony wymieniają się dobrami ekwiwalentnymi, ale jedna strona oddawane dobro wyprodukowała samodzielnie kosztem własnej pracy, druga zaś oddała dobro, które wyprodukował ktoś inny. Można powiedzieć, że w ramach tej jednej wymiany kradzieży nie ma, ale jeśli ktoś w ramach jednej wymiany oddaje dobro, którego nie wyprodukował kosztem własnej pracy i zdobył je w inny sposób niż oddając w zamian wyprodukowane przez siebie dobro, to i tak musiał to dobro ukraść, ponieważ musiał zdobyć coś za nic. Do tego, żeby stwierdzić, czy jest się złodziejem, nie trzeba wiedzieć, kogo się okradło. Przedstawione logiczne rozumowanie wyjaśnia, że kradnie każdy, kto konsumuje jakiekolwiek użyteczne dla niego dobro wyprodukowane przez innych ludzi, bo każde dobro przez kogoś zostało wyprodukowane, ale nie wyprodukował kosztem własnej pracy i nie oddał za nie żadnego dobra użytecznego dla innych ludzi. Dlatego każda spekulacja jest kradzieżą i każdy spekulant jest złodziejem.
Spekulacja polega wyłącznie, podkreślam, wyłącznie na kupowaniu czegokolwiek za cenę niższą i sprzedawaniu za cenę wyższą, bez konieczności produkcji jakiegokolwiek użytecznego dla innych dobra, po to, żeby za zdobyte w ten sposób środki nabyć dobra wyprodukowane przez innych ludzi. Spekulacje często myli się z handlem lub pośrednictwem. Handel rozumiany wyłącznie jako połączenie transakcji kupna i sprzedaży po wyższej cenie jest spekulacją. Jednak słowem handel często mylnie określa się pośrednictwo. Pośrednictwo jest usługą, czyli dobrem, ułatwiającą wymianę dóbr między anonimowymi producentami i konsumentami. Jest pracą użyteczną dla stron takiej wymiany, a różnica cen jest marżą, czyli wynagrodzeniem za taką usługę. O tym, czy jakieś działanie jest spekulacją, czyli kradzieżą, czy pośrednictwem, czyli usługą, nie decyduje to, czy spekulant się napracował, lecz to, czy z jego pracy mają pożytek inni ludzie. To, że spekulant skończył studia, analizuje trendy, denerwuje się, ryzykuje, angażuje własny kapitał, ślęczy przy komputerze całymi dniami, nie ma najmniejszego znaczenia, ponieważ cały jego wysiłek nastawiony jest na własną korzyść i nie przynosi innym korzyści, za którą gotowi byliby oni zapłacić. Oczywiste jest, że w praktycznym życiu ludzie podejmują działania w różnych celach i w skomplikowanych okolicznościach i czasami trudno jest dokładnie ustalić, czy coś jest spekulacją, kradzieżą, czy nie. Na przykład jedni ludzie kupują złoto lub nieruchomości po to, żeby zabezpieczyć zdobyte pieniądze przed utratą ich wartości nabywczej. Inni natomiast po to, żeby na złocie spekulować. I zdarza się, że ci pierwsi dzięki zmianie wartości złota osiągają również zysk spekulacyjny umożliwiający im kradzież, czyli zdobywanie dóbr bez konieczności pracy pożytecznej dla innych. Ocena, czy taka forma kradzieży przy okazji i bez złych intencji jest działaniem nagannym, jest kwestią odrębną i nie ma wpływu na to, że jest ona kradzieżą.
O ile przy obrocie dobrami można mieć trudności z ustaleniem, gdzie kończy się pośrednictwo, a zaczyna spekulacyjna kradzież, to nie powinno być żadnych wątpliwości, że kradzieżą w postaci czystej jest spekulacja na pieniądzach, walutach, kryptowalutach i tzw. instrumentach finansowych, które nie są dobrami, lecz środkami wymiany. Takich transakcji dokonuje się m.in. na tzw. Forexie. Ich istota polega na tym, że spekulant za pieniądze kupuje inne pieniądze i osiąga zysk w postaci różnicy cen zakupu i sprzedaży, a za zdobyte w ten sposób pieniądze kupuje od różnych producentów potrzebne mu dobra – żywność, mieszkanie, samochód, odzież, bez konieczności produkcji jakichkolwiek dóbr użytecznych dla innych ludzi. To, że pieniądze wydane przez spekulanta na zakup walut i pieniądze zdobyte od innych spekulantów mogą, chociaż nie muszą być pieniędzmi otrzymanymi za produkcję dóbr, nie zmienia faktu, że spekulacyjny zysk jest osiągnięty bez konieczności produkcji dóbr, a za ten zysk spekulant może zdobyć dobra od innych producentów. Spekulacja jest zjawiskiem powszechnym, uprawiana jest w skali indywidualnej i instytucjonalnej i podobno ponad 90% znajdujących się w obrocie pieniędzy ma charakter spekulacyjny i nie ma pokrycia w produkowanych dobrach. Można uzasadnić pogląd, że pieniądze te są narzędziem korupcji i służą zdobywaniu poparcia w walce o polityczną i ekonomiczną władzę, między innymi przez umożliwianie zdobywania dóbr pasożytniczym elitom kształtującym opinię publiczną. Elity te, również na poziomie akademickim, tworzą mitologię spekulacji, przedstawiając społeczeństwu pożytki, jakie jakoby przynoszą społeczeństwu spekulanci i które mają uzasadniać prawo tych spekulantów do korzystania z dóbr produkowanych przez okradanych producentów. Najczęściej wskazywanymi pożytkami wynikającymi z działań spekulantów są podejmowanie i przejmowanie ryzyka, równoważenie popytu i podaży, alokacja kapitału, zapewnienie płynności rynku itp. Jednak są to bez wyjątku semantyczne konstrukty nie mające odpowiednika w rzeczywistości.
Nie miejsce tu na szczegółową analizę wszystkich spekulacyjnych mitów, wystarczy wspomnieć tylko, że inwestujący długoterminowo producent ryzykuje znacznie więcej niż spekulant spekulujący z użyciem komputerowych algorytmów dokonujących transakcji co 50 milisekund. A mimo to nikt nie płaci producentowi za ryzyko, a tylko za użyteczne dobro. Jedyną istotną informacją dla producentów jest rynkowa cena dóbr wynikająca z rzeczywistego popytu konsumentów, a zmiany cen wynikające ze spekulacji taką informację tylko zafałszowują. Nie może być mowy o żadnej alokacji kapitałów, gdy spekulant siedzący w Warszawie dokonuje zakupu na giełdzie w Londynie, przelewając wirtualne pieniądze z konta w banku mającego siedzibę na Cyprze na konto firmy zarejestrowanej na Kajmanach. Płynność rynku zależy od tego, czy produkujące, konsumujące i pośredniczące strony wymiany rynkowej są w stanie zawierać transakcje wymiany, na co działalność spekulantów nie ma żadnego wpływu poza zakłócaniem informacji o rzeczywistych potrzebach uczestników realnego rynku wymiany. Spekulacja jest legalną formą kradzieży, ale poza jej skutkami ekonomicznymi ma ona istotne skutki społeczne. Otóż oferując możliwość legalnego i społecznie tolerowanego zdobywania potrzebnych dóbr bez konieczności produkcji użytecznych dóbr ekwiwalentnych, obniża motywację do podejmowania wysiłku produkcyjnego i promuje wzorce zachowań pasożytniczych, co w skali społecznej musi prowadzić do zaniku produkcji dóbr i albo do cywilizacyjnego regresu, albo do upowszechnienia się grabieży. Chociaż moja osobista ocena spekulacji, podobnie jak kradzieży, jest zdecydowanie negatywna, moim celem nie jest ocena spekulacji i spekulantów. I zapewne można wskazać takie obszary, w których ich umiejętności mogłyby być wykorzystane dla społecznego pożytku. Moim celem jest wyłącznie wyjaśnianie mechanizmu spekulacji. Oceny niech każdy dokona sam we własnym sumieniu. Dziękuję bardzo.